Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na wojowniku, zbliżamy się do czterysta sześćdziesiątego piątego poziomu. No powolutku, powolutku coraz lepiej to wygląda. Troszkę tych legendarnych lożków tutaj zrobiłem poza odcinkami, żeby tutaj Was aż tak bardzo nie męczyć tym wszystkim, no bo legendarnych lochów wszędzie na YouTubie jest pełno. Ale i tak dzisiaj sobie coś tutaj zrobimy na pewno, jakiś jeden ranik. No bo brakuje no jeszcze kilka itemów, także zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, zachęcam Was do zostawienia komentarza, subika, jeśli go jeszcze nie macie. No i myślę, że możemy sobie tutaj przejść, zobaczyć, czego nam tutaj brakuje. Brakuje nam klaty, to na pewno. I tutaj brakuje nam drugiej klaty i naszyjnika, więc mam nadzieję, że uda nam się to zdobyć. Co ciekawe, brakuje nam tutaj jeszcze rękawic i talizmana, więc mam nadzieję, że to wszystko tutaj zdobędziemy. Na pewno to jest do rozmontowania, bo to nam wypadło z legendarnego lochu z tego pokoju, co daje epiki z kibla. Więc to na pewno sobie tu wrzucimy. Wydobądź klejnot jeden raz, to też już sobie od razu machniemy. Tutaj aura to też jest? To też było w toalecie, no dobra. To, to wyrzucamy, to wrzucamy, to rozmontujemy. Szybko idzie, nie wiem w sumie, czy to miało klejnot, czy nie. Troszkę też podmieniłem tutaj itemów u naszych pachołków. Na pewno nową broń ma tutaj kolega. Nowy pasek. Tutaj Maguś też ma nowy pasek, nowy, nowy pierścionek, nowe rękawice, nowe buty. Więc oni się tutaj wzmacniają. Nową różdżkę też ma. Oczywiście to nie jest legendarna, tylko zwykła, epicka, ale ze zmienionym wyglądem. Tutaj Kusia też ma epicką, nie legendarną, ale też ma fajny wygląd. No i tutaj też pasek, więc jak widzicie, sporo tych pasków nam tutaj wydropiło. Zobaczmy podsumowanie na razie legendarnego lochu. Mamy dwanaście legendarnych łupów już zdobytych. Najlepsza próba na trzy razy. sześćdziesiąt trzy epiki zdobyte. Ponad miliard golda też. Więc co? No idziemy najpierw na walkę pupili może, albo nie. Najpierw to sobie zakręcimy kołem. Zobaczymy, co tutaj nam wypadnie. Liczę na jakiegoś golda, może troszkę expa widzę, że jest. Jest pierwszy gold. Tam trzy grzyby też wskoczyły. Jakiś naszyjnik, jest drugi gold. Troszkę mniejszy, ale jest. To najważniejsze. Więc dobra, dwa, dwa goldy mogą, mogą być. Tutaj sobie to rozmontujemy. I dobra. Idziemy zawalczyć z pupilami. Tylko dokarmimy to, co możemy.
No, ptasiu, łap tutaj jedzonko. Infernix też niech sobie tutaj złapie, co może. I tutaj małżonek również. Małżonek, jak to ładnie brzmi. Ziemia tysiąc pięćset siedemdziesiąt sześć, to pójdziemy sobie może ogniem. Dobra, spoko, udało się, więc kamolak piętnastka. Spróbujmy też zaatakować kogoś tutaj na arenie. Nowa broń tutaj powinna działać cuda, chociaż nie, nie tym razem. Zobaczmy, czy wszystko mamy tutaj zaczarowane, tak? Więc to jest najważniejsze. Idziemy na uuu, awkę. Dobrze, że nie ma krótszej misji, bo bym żałował, że nie wezmę tej misji. To jest naprawdę fantastyczna misja. Fajnie się zaczyna. Oczywiście lecimy tutaj czysto, czysto z golda. No może poza takimi wypadkami, gdzie jest siedem za siedem. Już odżałuję sobie te szesnaście milionów golda. To jest do sprzedania. Tutaj zdecydowanie to. Tutaj tego błędu to na magów wczoraj nie popełnimy. Oczywiście ja to nagrywam w ten, w ten sam dzień, bo przecież święta powinniśmy spędzać z rodziną i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj zdecydowanie to po, po, popieram. A to, że sobie tutaj wskoczycie na jakąś chwilę zobaczyć odcinek, to myślę, że się nic nie stanie. Mm. Może i bym nagrał dla was odcinki w święta, no ale nie będę miał ze sobą komputera, więc dlatego nagrywam to troszeczkę wcześniej. Mam nadzieję, że rozumiecie i dajcie znać, jak tam po Wigilii, czy wszystko spoko, czy dostaliście to, co sobie założyliście jako prezent. Ogólnie dajcie znać w komentarzach, co tam dostaliście ciekawego właśnie pod choinkę. Jest kolejna cytryna. Okej, to jest dobre. Takie dość maśne te misje na expa nam wpadają. Nie wiem, czy my dzisiaj czasem poziomu nie wbijemy. Więc tutaj musimy się poważnie zastanowić, czy my chcemy już kończyć tą awkę. Jest kolejny, kolejna truskawka, <clears throat> bo jak będziemy wbijać poziom, to dobrze by było mieć już arenę zrobioną, a ja na razie arenki nie mam żadnej zrobionej. Za cztery, piątka za dwa czterysta raczej. Dobra, bierzemy to. Co to za epik? Budkin z punktami życia. Czy nam się tu komuś przyda? Plus siedemdziesiąt. No wydaje mi się, że to się nawet przyda komuś. Tutaj sześćset trzydzieści, tu wymienione i tu sześćset trzydzieści, więc może nawet kusi damy. Spróbujemy to przerolować dla kusi, ale to za chwilę. Mm, za chwilę będziemy myśleć, bo jeszcze mamy dużo awki przed sobą. Jeszcze jest kolejny epik przed nami. Jeszcze są legendarne lożki, więc tutaj sporo, sporo tych epików nam jeszcze powinno wypaść. Mm, spoko, fajne misje, chociaż czemu ja wziąłem dychę, a nie siódemkę? E, tego nie wiem. To przypadkowo jakoś chyba. Tutaj dwójka za milion. Kusi, kusi mnie bardzo, żeby tutaj misję pod expa brać, żeby ten poziom dzisiaj wbić, ale wbijemy go sobie. E, dobra, bierzemy to. Wbijemy go sobie następnymi dniami na spokojnie. W święta na pewno będzie czterysta sześćdziesiąty piąty poziom, to na sto procent pewne. Bo tutaj naprawdę bardzo, bardzo ładnie lecą expy dzisiejszego dnia. Mamy trzecie piwko i jest kolejna piękna czerwona misja. Nawet nie patrzę, co tam jest innego. Dlaczego, dlaczego, dlaczego dają mi takie masne misje, a ja ich nie mogę brać? Tutaj Kamolak siedemnaście. Tutaj akurat słabe, więc możemy sobie na spokojnie tą piątkę przygarnąć. E, tu niestety same piątki, ale weźmiemy tą. No i czwarte piwko. dziesięć za sześć, fajna misja by była, ale musimy wziąć siódemkę. Właściwie to nie musimy, to tylko my sami siebie ograniczamy, jeśli chodzi o tego expa i golda, którego tu możemy zyskać. Więc tak naprawdę to my decydujemy, co tutaj zrobimy. Więc skoro tak, nie będziemy trzymać się równo sztywno ramy, jaką sobie założyliśmy, tylko trochę będziemy ją naginać. Mm, na przykład w takim wypadku trzy to rozmontujemy od razu. Także golda mieliśmy tyle, ile potrzeba, a expa dużo, dużo więcej. Więc gra też delikatnie nam to oddała. Więc troszkę mało. Troszkę mało na tej siódemce, więc sobie zostawimy dwójkę.
Lecimy dalej. No dzisiaj nawet jakbym się skupił bardzo na misjach chyba expowych, to raczej tego poziomu bym nie wbił mimo wszystko. Chociaż ten paseczek tutaj naprawdę ładnie skacze do przodu. Jest kolejny odłamek klejnotu. Dobra, tu weźmiemy to, to sprzedamy. Kolejne słabe misje, ale tu są naprawdę słabe misje. Dobra, weźmy to. To możemy, możemy małżona tutaj nakarmić. Dlaczego on się nie nakarmił do końca? Tego nie wiem. dziesięć za półtora miliona może być jakiś pasek do wyrzucenia. Chociaż pasek mogłem wrzucić tutaj. No nie pomyślałem. Dobra, nieważne. Dwójka za piętnaście milionów. Tutaj weźmiemy może tą misję, coś do rozmontowania. To nie jest nic ciekawego, to bierzemy dwójkę. Dobra, tu jest fajna misja. To jest rozmontowanie. siedem rozmontowań jeszcze. Dobra, tu weźmiemy dychę cytryną. Cytryn już na dzisiaj wystarczy. Tu bierzemy dwójkę zdecydowanie. Nie, no tutaj dwójka zdecydowanie musi iść. Nie wiem, dlaczego ja się nad tą piątką zastanawiałem. Dobra, ósme piwko. Szkoda, że mało pierścionków daje. Bo pierścionki by były też dosyć, dosyć przydatne nam tutaj na ten moment. Czerwona. No weźmy tą czerwoną. Nie wiem, czy ta druga nie była lepsza w sumie. E, dobra, tutaj dwójka. Jest trochę metalu. Dwójka za szesnaście, dobrze. Tu pójdziemy po prostu w expa. Dziewiąte piwko. dwa sześćset. Brakuje sto dwadzieścia milionów. To już niedużo, to już niedużo. Jutro będzie poziom, tak czuję. Dwa, dobra. Weźmy to, sprzedajmy. O, same dychy, dobrze, że chociaż jedna taka w miarę przyzwoita. No i dziesiąte piwko, czyli dostaniemy teraz jakiegoś epika. Też przy okazji. Dobrze by było trafić jakąś dwójkę. I to na pewno jakąś fajną. No bo te dwójki tutaj ostatnio nam nie wchodzą, no więc przydałoby się, żeby na święta coś weszło. Yy, tutaj zdecydowanie dwójka za milion.
Kolejna dwójeczka, tam już się jeden epik pojawił. Mam nadzieję, że to nie będzie zwiastować złą prognozą, dlatego bierzemy piątkę, żeby ustawić dwójkę. To jest fajna misja. I dostaliśmy czapkę na pięć statków. Rewelacji nie ma. Tutaj bierzemy, weźmy to. Weźmy tą misję, dlaczego by nie? Tutaj kolejna piątka, jeszcze zaraz sobie wykorzystamy tutaj kodzik. Czerwona, ładna. Bierzemy, bo ustawi nam dwójkę przy okazji. No i piękna dwójka na koniec. Spoko. Ile nam brakuje? sto milionów, więc jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Wykorzystajmy sobie dodatkowo bonusowy kodzik. Ma dwadzieścia jeden, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. To on pomyślnie wprowadzony. Dostajemy brodę na trzy staty nawet. No i gryfosmoka na czternaście, bo gryfosmok mi się kończył jutro o dziewiątej rano. Właściwie to kiedy to nagrywam, to kończył mi się w ten dzień, ale już mamy to z głowy. Więc spoko, to mamy ogarnięte sto milionów. sto milionów, ile ja mam tutaj w wehikule? dwieście dwadzieścia. Nie wbijemy raczej tego poziomu dzisiaj. Tego poziomu raczej nie uda się. No dobra, no to idziemy w takim, w takim wypadku na loszek legendarny. Mamy w tym momencie siódme miejsce, czego nam brakuje tutaj, tutaj, czyli klaty, dwóch klat i naszyjnika. No i tutaj brakuje nam rękawic i talizmana. Więc coś z tych czterech rzeczy chciałbym dostać. Zobaczymy, czy się uda. Mamy trzy klucze, więc możemy się troszkę jeszcze pobić. To nie będzie chyba dobry start tego rana. Jakaś klata, nic ciekawego. Dobra, tu weźmy, bo mamy tylko trzy klucze. Dobra, otwieranie drzwi bez klucza to jest dobra informacja. Leczonko to jest na pewno jeszcze lepsza informacja, więc nawet możemy sobie zaatakować. Mamy jakieś buty kolejne. Mam nadzieję, że z dziurą. To jest słaba. Dobra, to weźmiemy może to, ten klejnot, bo chyba jest najlepszy z tych wszystkich. I idziemy dalej. Mamy dość mało życia, więc puszmy sobie.
Kurde. Dobra, niech będzie. Zaatakujmy to. Mało życia. Spróbujmy wziąć klątwę. Trutka niestety. No to lipa. To sobie rozmontujmy. Te buty niestety są bez dziury. Na razie zostawmy. Otwórzmy, bo i tak zaraz zginiemy. A dostaniemy przynajmniej dziewięć milionów drewna. Spróbujmy jeszcze sobie otworzyć tutaj. Szkoda. Nie wiem, czy to nie był błąd. Ominiemy sobie po prostu sklep. Weźmiemy jeszcze duszę i zginiemy. Mamy tylko jeden klucz i to jest problem troszkę, ale spróbujemy to przejść jakoś w miarę sensownie. Więc tu jak najszybciej musimy jeszcze powalczyć. Dobrze, że mamy zmniejszone obrażenia u potworów, więc troszkę to nam mniej biją. Mamy cztery klucze, więc tu już jest dosyć, dosyć przyjemnie. Dobra, nie podnosimy go. To powalczymy, bo musimy mieć minimum te cztery klucze. Znowu mamy problem. Spróbujmy tu, znowu trutka. Ja mam szczęście z tymi trutkami, naprawdę. Dobra, udało się uciec. Tu wejdźmy, weźmy pika. Tu spróbujmy uciec. Udało się, ale tu już raczej zginiemy. Gdzie byśmy nie poszli, więc weźmiemy tu, nie będziemy tracić klucza. I idziemy dalej. Klucze, więc trochę mało, no ale musimy tu iść tak. Teraz pytanie, to rozmontujemy, nam się nie przyda. To jest dobre, to się zawsze przydaje. Nawet otwórzmy od razu jedno, otwórzmy od razu drugie. No i idziemy dalej. Dwa klucze, mało, mało kluczy. Trzeci klucz, nadal trzy klucze, trochę klejnotu i mamy bossa. Bossa pokonamy. Yy, ma obrażenia, zmniejszymy sobie jeszcze. Myślę, że tak. Myślę, że zmniejszymy sobie dodatkowo jeszcze obrażenia, jak już możemy. I idziemy dalej. Yy, zobaczmy. No nie biją za bardzo, za dużo, yy, ale mimo wszystko nas zabili. Cztery klucze, więc jeszcze raz sobie możemy zawalczyć. Tutaj będziemy starać się uciekać mimo wszystko chyba, żeby trutek nie dostać, ale obrażenia dostajemy poważne. Ja mam tutaj... Nie mam zmniejszonych szans na ucieczek. No patrzcie, wszystko, wszystko poszło w stratę. Tragedia. Mm, dobra, rozmontujmy sobie kolejny item. To też sobie rozmontujmy, bo nie ma dziury.
To też możemy sobie rozmontować na razie. I idziemy dalej. Tu musimy wejść w tą stronę. Dobra, to jest ok. Ale na razie musimy sobie powalczyć. Co ja mam dzisiaj z tymi trutkami? To nie mam zielonego pojęcia. Musimy sobie znaleźć healing. To jest najważniejsza rzecz w tym momencie. Mamy pięć kluczy, więc to nam starczy na pewno, tylko żebyśmy znaleźli healing. I trzy dni później. Nawet Pakera nie ma. Dobra, weźmy Pakera. Jak już się pierwszy pojawił, to nie będziemy rolować za healingiem. Może healing po prostu dostaniemy za chwilę gdzieś tutaj. Sześć kluczy. Klucze też nam się tutaj przydadzą dość poważnie prawdopodobnie. Jeden. Dwa. No to teraz otwieramy healing. Ścieżki. Uniki też są spoko w tym momencie. Jeszcze jakieś leczonko, chociażby malutkie. No tu musimy dostać obrażenia niestety. Bosik. Bosik nas nie zabije. Pojawia się mniej przeklętych drzwi. Dobra, weźmy to. Nic ciekawego i tak nie było. To ostatnie to nawet nie patrzyłem, bo to tragedia. Bo od razu dawało trutkę na start. Mamy jeszcze kilka uników, no więc wykorzystajmy. Też nam się przyda ten unik. Siedem kluczy, więc tutaj życie. Proszę o życie. To możliwie jak najszybciej. Tutaj z niczym innym nie mogę wyjść. Dobra, dziękuję, super. Hmm, teraz jeszcze unik jeden. Hmm. I teraz musimy starać się zdobyć tego gold, trochę tego życia, także unikniemy jeszcze raz. Tu spróbujmy jeszcze uniknąć. Niestety się nie udało i tu spróbujmy uniknąć. Złoty pokój, Epic z kibla. To jest na pewno do rozmontowania od razu. Nie mamy już rozmontowań. Mamy cztery klucze. Dobra, idźmy w tą stronę. Packer, Packer osiem. Super, to było bardzo ważne, co teraz dostaliśmy. Więc myślę, że bez problemu sobie dojdziemy już raczej do końca, o ile będziemy trafiać gdzieś w pokoje bez pułapek.
Dobra, jeszcze jeden. Nawet pójdziemy w tą stronę. Spróbujmy uciec. Jajaj. Jakieś życie by się przydało, bo to jest trochę mało. To jest troszkę mało, żeby pokonać bossa, tak mi się wydaje. Tu ominiemy. Tu ominiemy. No i zobaczmy. Na styk, na styk obrażenia od potworów się opłaciło brać. Mniejsze. No i zobaczmy. Tarcza. Tarcza nam się przyda. To jest plus trzydzieści. Więc od razu sobie założymy. To jest razy dwanaście. Więc sobie tarczę też zróbmy razy dwanaście. To musimy gdzieś tam wrzucić, bo to pójdzie na rozmontowanie albo do wiedźmy. Więc to mamy ogarnięte i idziemy jeszcze tutaj zobaczyć, jak nam pójdzie początek podejścia. Uniki. pięć uników. Może coś innego jeszcze? Dobra, cztery otwierania drzwi. Jeszcze jakaś klata. Klata jest do wyrzucenia. Dobra, pounikajmy trochę, ale skoro mamy, to możemy pounikać. Tutaj sobie zawalczymy. Nie dostaliśmy klucza. Tutaj dostaniemy klucz. Tutaj też. Tutaj piętnaście milionów. Tu już kompletnie nic. Tu znowu piętnaście baniek. Tu zawalczymy po trzeci kluczyk. Tu pusty pokoik. Tutaj powalczymy. No i teraz przydałoby się już zacząć otwierać drzwi bez klucza. Lawa jeszcze. Więc dobra. Jest kolejne drzwi są. Rozbrajanie pułapek może być. No i co? Zginiemy? Niestety tak. No szkoda, bo mieliśmy fajne bufy mimo wszystko, ale jakoś sobie tutaj poradzimy. Dobra, tu możemy sobie ustawić wartę na dziesięć godzin. Możemy sobie sto siedemdziesiąt siłki wbić bez problemu, więc brakuje nam jeszcze klaty, rękawic i talizmanu. Także już niedużo, już niedużo. Myślę, że uda nam się to robić podczas tych świąt. sześćdziesiąt osiem tysięcy siły też przebiliśmy, więc jest przyzwoicie.
O, już jesteśmy blisko końca wydawania statystyk. Ok. Za jeden dzień mi się skończy tutaj kopalnia złota. Odbierzmy sobie nawet tutaj. Mamy surki na kolejną, więc spoko. Możemy sobie jeszcze kogoś tutaj na arenie próbować zaatakować. Dobra, spoko, udało się. Tutaj coś nam się świeci. Pupil gildyjny. Troszkę zbiliśmy. To najważniejsze. No i co tu jeszcze? Na pewno jeszcze walka z pupilami. tysiąc czterysta trzydzieści cztery. Spróbujmy może mrokiem. Dobra, spoko, udało się, więc kamolak dzisiaj już nakarmiony, to nakarmione, to nakarmione. Więc wszystko mamy zrobione. Czy ja chcę już teraz atakować w podziemiach? Raczej nie. Zostawimy sobie to na później. No i zostały nam kości. Może coś ze złota byśmy dostali. Tutaj, tutaj na razie dostaliśmy duszę. Jest trzy miliony złota. Niedużo. Może jakieś cztery kostki ze złotem. Też chociaż raz. Trzy kostki są z odłamkami. Tutaj znowu są trzy kostki z odłamkami. Może klepsydry? Niestety nie. I co na koniec? Na koniec może odłamki. dwa i pół tysiąca. Spoko. To mi się podoba. Jeszcze jedna stata wchodzi. Także to mamy ogarnięte. Tu mamy ogarnięte. Jutro klepsydry, więc ok. To jest ogarnięte. Tu nie robimy lochów. Więc tak naprawdę teraz czekamy na jakieś nowe klejnoty tutaj dla naszych pacholęć, żeby je ubrać, bo wyrzucałem te itemy, które miały poniżej tysiąca klejnoty, więc troszkę tutaj tych śmieci było. Także troszkę będziemy musieli tutaj nadrobić te klejnoty, ale wszystko na spokojnie. Także w tym odcinku wydaje mi się, że to tyle. Nadal brakuje klaty i tutaj też. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się cieplutko. Miłych świąt i na razie.